O czym to ja... A, tak, tak. Zacznijmy od początku. Nazywam się Jan Kowalewski. W lipcu 1919 roku jako świeżo upieczony porucznik zostałem przydzielony do służby w oddziale informacyjno-wywiadowczym. Zazwyczaj pracowałem w Pałacu Saskim, tym razem jednak wieczór spędzić miałem w radiostacji warszawskiej w Cytadeli. To właśnie wtedy zmieniliśmy oblicze przyszłej wojny. Jest. No i pięknie. Prąd znowu szlag trafił.
Lujtnancie Kowalewski, zaś niy mōmy sztrōmu z necu miastowyj. Trza włōnczyć naszego smoka.
Wiem, wiem, już działam. Chociaż nigdy nie uruchamiałem tego silnika. Tu gdzieś powinna być latarka. Teraz szybko zawór paliwa. Jest paliwo. To już połowa sukcesu. Teraz... A, tak. Tablica elektryczna obok. To trzeba z wyczuciem. Gdzie jest ten cholerny bezpiecznik? Ciekawe. Co my tu mamy? Przyda się.
Nic niy słychać.
Pradeloku! Pierwsze koty za płoty! Teraz trzeba uruchomić radiostację.
Dugo jeszcze? Bez anteny i radiostacyje nic niy zrobia. Anteny jeszcze włōncz.
Lewa z głowy. I gotowe. Udało się.
Cicho, cicho, mōm ich.
Cholera, zaraz wszystko wyleci w powietrze.
Chyba już coś słysza.
Panie lejtnancie, mōm zaś sygnał z Lwowa.
Jest i moja depesza. Zobaczymy, czy pomysł z grzebieniem zadziała. Według mojej koncepcji gdzieś tutaj musi być ukryty wyraz dywizja, który w rosyjskim zawiera trzy litery I. Ząbki wyłamane. Zabieram się do roboty. Eureka! Chyba naprawdę to mam! Tak, dokładnie tak jak myślałem. Idąc tym tropem, odszyfruję cały alfabet.
Grzebień nie wydaje się wyrafinowanym narzędziem kryptologicznym. Jednak to dzięki tej prostej metodzie polski wywiad złamał bolszewicki szyfr Delegat. Od tej pory wydarzenia nabrały błyskawicznego tempa. W ciągu zaledwie 2 tygodni utworzona została w sekcji szyfrowej nowa komórka organizacyjna pod nazwą Wydział Drugi Szyfrów Obcych, na czele której stanął porucznik Jan Kowalewski. Do współpracy w łamaniu szyfrów zostali zaproszeni wybitni matematycy, profesorowie Stanisław Leśniewski, Stefan Mazurkiewicz i Wacław Sierpiński. Polski wywiad dostał do ręki potężne narzędzie, które zamierzał wykorzystać.
Gdy w lipcu 1920 roku zaczęto formować ochotnicze pułki szwoleżerów, wiedziałem, że muszę znaleźć się w jednym z nich. Bo jeśli nie Jan Chludziński, wachmistrz Jan Chludziński, to kto? No, prawdę mówiąc, tak myślał każdy w naszym szwadronie CKM.
Nie sądziłem jednak, jak ważną misję otrzymam zaledwie 3 miesiące po utworzeniu 201. Pułku. Jest 8 października 1920 roku i nie mam wątpliwości, że Korosteń niedługo będzie nasz. Nasi chłopcy z radiowywiadu przechwycili położenie map sztabowych z rozkładami wszystkich pancerek w okolicy. Ktoś musi dostać się do środka wagonowni w Korosteniu i do sejfu w jednym z wagonów oficerskich. Po cichu. A jeśli nie wachmistrz Jan Chludziński, to kto? Niedobrze. Trochę ich się kręci po wagonowni. Muszę uważać po drodze do pomieszczenia z generałem.